Państwa, ja się bardzo cieszę, że ten turniej jest kontynuowany. Myślę, że jest to wspaniała zabawa dla Was wszystkich. Później chyba przeniesiecie tą samą grę już na tereny piłkarskie, zielone, już na zielone trawy. Bardzo chciałbym podziękować organizatorom, M O P-owi, Okręgowemu Związku Piłkarskiemu, Pomorskiego Związku w Gdańsku, ale przede wszystkim Wam, bo, bo gdybyście nie przyjechali, no to się to wiadomo, że bez, bez piłkarzy taki turniej by się nie odbył. Bardzo dziękuję również wszystkim kierownikom i działaczom zespołów, którzy zawitali dzisiaj do Malborka. No i cóż, do zobaczenia za rok. Wszystkim bardzo dziękuję.
T V Malbork.
T V Malbork.
Gościem T V Malbork, starosta powiatu pan malborskiego, pan Mirosław Czapla. Witam serdecznie.
Witam serdecznie również.
Który objął patronat honorowy nad tym turniejem. I pierwsze pytanie, dlaczego pan postanowił objąć patronat honorowy nad tym turniejem?
Zawsze sam jako kiedyś mały chłopak również chciałem w takich turniejach uczestniczyć, więc myślę, że jest to doskonała możliwość w tym momencie, kiedy zostałem starostą, żeby wspomóc w zorganizowaniu takiego turnieju, a jest to doskonała przecież zabawa dla takich, dla takich dzieci.
E, Warto promować ten sport?
Warto promować, bo widzę, że jest duże zaangażowanie nie tylko młodzieży, kierowników, działaczy, no i również rodziców. Bardzo chętnie przyjeżdżają na ten turniej i myślę, że na pewno będzie w kolejnych latach kontynuowany.
Widziałem, pan obserwował tutaj zmagania młodych piłkarzy. Czy, czy wśród nich w pana przekonaniu znalazł się zawodnik, który mógłby za kilkanaście lat grać na poziomie Ronaldo, Cristiano Ronaldo, Zinedine Zidane?
Było, było takich kilku zawodników, ale myślę, że nie dzisiaj jeszcze czas mówić o samych takich nazwiskach, bo niech się uczą i, i kształcą w tym kierunku.
A któryś z piłkarzy spodobał się panu pod względem techniki gry?
Bardzo podobał mi się bramkarz. Bramkarz Concordii. Myślę, że ma duże możliwości nie tylko fizyczne, ale i również widać w nim potencjał.
Dziękuję serdecznie za rozmowę. Naszym gościem był pan Mirosław Czapla.
Zakończenie turnieju chciałbym podziękować serdecznie wszystkim sponsorom, którzy się przyczynili do tego, że ten turniej się odbył. Zacznę od pana starosty, który był fundatorem pucharów i wielkie dzięki. Dziękuję też dla Pomorskiego Związku Piłki Nożnej za objęcie honorowym patronatem. Dziękuję także dyrektorowi szkoły gimnazjum numer trzy, który udostępnił nam bezpłatnie halę, a także pojedynczym sponsorom, takim jak y, po prostu firma Madex, która nas sponsoruje już od, od dawna, y, cukiernie Jędruś i, i Koszykowa. Także jeszcze raz dziękuję, dziękuję licznie zebranej, dziękuję licznie zebranej publiczności, która obiektywnie dopingowała i wszystkim, którzy przyczynili się do tego turnieju. Myślę, że spotkamy się za rok i też w takiej podobnej, dobrej atmosferze. Dziękuję.